Bartosz nie traci każdej okazji podłączenia pod Wi-Fi.
Nie, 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 to sobie chcę ściągnąć serial, bo nie wiem, jak będzie z internetem.
No tak, wakacje bez serialu to nie wakacje. <laughs>
Proszę Państwa, polski kapitał na Litwie. Polska stacja, duma nasza. Wydawajcie Litwini pieniążki, wydawajcie, na Lukoilu nie tankujcie, bo wam przyjadą tu czołgami.
Ktoś mi zrobił zdjęcie. Ktoś mi zrobił zdjęcie.
Nie działa? No jak jest? No jest zajebiście. Stary, jeszcze podmontujesz, wszystko jest wypas. Lecimy, Bartuś, bo zimno.
Już to wsiadaj.
Bo ty te...
Kończę tego.
Tobie ten cigaret już zgasł.
We take you to the Hotel Martinet in Brooklyn, where Bobby Millette and his orchestra are offering a program of dance music.
Dobra podróż zaczyna się o godzinie dwunastej. Nie godzinie ósmej.
Pani powiedziała, że okej, it's not a problem.
A jest not a problem. Absolutnie. A, śniadanie! Idziemy na śniadanie. O! Wiecznie i chmurnie. Granica, ale już unijna. Idziemy, Bartuś. Powodzenia! O!
Rozpakowywuję. Chleb. Tak się pakowało kiedyś, nie? Jak się na koniu jechało, miało się w takich szmatkach. Dobra, do tego powinno coś być jeszcze. Smalec. Mhm. Dobra, no. Zero soli. Dziwne rzeczy to są do jedzenia. Mam na przykład y, połowę stoku górskiego na talerzu. Świeże. W kościele się używa tego do tego, do, do kadzidła.
Aha, aha.
Tego. Bo pachnie to jak kadzidło, jak tam wrzucają. No, to mam coś z kościoła.
Aha.
Tutaj mam... To nie wiem, co to jest, ale śmierdzi okrutnie. To do pizzy, oregano. No, połowa czosnku, ale to jest, to jest ciekawe.
Ucięta.
No, kawka, taka wiekowa, paskudna.
No, no. Wiesz, no ona musiała z daleka przybyć. Na e, wielbłądzie, potem...
Tak podejrzewam, że dlatego taka zwietrzała jest leciutko. Bo tak podróżowała, podróżowała, podróżowała. Ja myślę, że tutaj po prostu nikt nie pije kawy. Jak już tu przyjdą ludzie jeść, to piją raczej piwo do tego jedzenia, bo nie jest, nie jest lekkie. No i teraz jakby staro, staro, staropolskim, staro-łotewskim zwyczajem idę zapalić po prostu i mam to wszystko w dupie.
Thank you very much.
Selfie, yeah. Mm. Yeah. Wyjeżdżamy z Rygi.
Z Reginy.
Z Reginy. Jedziemy do Talina.
Do Taliny.
Do Taliny. trzysta kilometrów przed nami. A przynajmniej o ludzkich porach. Jest i Bałtyk. Mm. Swa. Estonia. Kebien. Jesteśmy. Kropeczka. Jedziemy do Talina.
Taliny, ja.
Talinia. Piękna trasa.
Będziemy przejeżdżać przez Parnu i Rapla.
Talin.
A też powiedz mi, co my tu robimy?
E, my tu czekamy, aż przestanie padać, to strasznie pada. A, kupiłem Wikinga.
Wikinga.
Wikinga. Tak, na pamiątkę.
Nie, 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 nie podajemy dla potomnych, ile Wiking kosztował.
Ja mogę podać, ja się nie wstydzę. To był Wiking za dwadzieścia jeden euro. I chuj.
Stare mury miejskie. Typowo obronne. Kamienne. Bardzo wszystko fajnie mają zachowane. I nawet chyba będę mógł zejść drugą basztą. Aha, to jest baszta do góry. No i wyszliśmy ze Starego Miasta. Kierun...
Chodzimy do nowego miasta.
Bartoszku, jak ci się podobało Stare Miasto?
Bardzo mi się podobało, było bardzo ładne.
Talińskie.
Jakby była fajna pogoda, cieplutko, to fajne miejsce, żeby nawet te dwa dni tu spędzić. Proszę mi tu nie, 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 nie gmerać tutaj, proszę. Ja sobie nie życzę. Znam swoje prawa.
A obowiązki swoje znasz?
I ja właśnie wykonuję swój obowiązek.
No proszę wykonywać. Proszę wykonywać bez szemrania. Po prostu...
Dzień trzeci. I ostatni.
Już grzecznie podążam za panem Bartoszem, żeby opuścić ostatni pokój hotelowy i kierować się w stronę Polski.
Okej. Thank you.
Już dojeżdżamy do domu.
Ja jestem zwycięzcą.
Jesteś zwycięzcą. dwa tysiące czterysta kilometrów zrobiliśmy. W cztery dni? trzy dni to dzisiaj mamy?
No.
Wtorek.
Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, cztery dni.
cztery dni. dwa czterysta. Strasznie Bartosz gonił. Boże, jak on gonił.
Naganiłem jak, jak szalony.
Jak szalony.
Jak szalony.
Odpocząć i pozycję inną niż siedzącą przyjąć.
No.
To przede wszystkim.
Leżącą. Stojącą, każdą.
<clears throat> I czerwone masz.
Wiem.
A teraz zielone.
Widzę. Wyobraź sobie, że jeszcze rozróżniam kolory.
To była kielczanka.
Cieszę się, że już dojechaliśmy.
Ja też. Ryga, Talin.
Eee, ponieważ...
Potem? Ponieważ...
A to przejazdem <laughs> tylko.
<laughs>
No i oczywiście e, dzisiaj spaliśmy w, w kol, Kownie.
Nie, nie... W Kownie spaliśmy, czyli Ryga, Talin, Kowno, cztery dni, dwa tysiące czterysta kilometrów.
W Kownie. Mm.
To jest.
No. <laughs> Tak się takie.
I taśmy też nam dobrze, taśmy nam zostało dobrze.
Dobrze, że taśma została.
Kurwa, dobrze taśma została dwie minuty, nie, czterdzieści trzy sekundy. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Oj, to pozdrawiam wszystkich w takim bądź razie jadących do Talina i, i głosujcie w wyborach na Franka Underwooda, bo już niedługo wybory prezydenckie. Frank Underwood, lista numer jeden. Tyle.